W tym odcinku pokażę, jak, jak wynik z testów z jednej strategii, jedna transakcja, która wyszła, pojawiła się na parze U S D J P Y. Mamy tutaj wejście poniżej trzech E M A, poniżej supertrenda i Parabolic S A R. Zmieniło się wszystko w jednym praktycznie czasie. Pojawił się sygnał wejścia, bot wykonał zlecenie. Stop loss był praktycznie prawdopodobnie w tym miejscu nad kropką Parabolic S A R. I tutaj pozycję z take profitem zamknęło. Ryzyko było pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden procent konta, czyli pięćdziesiąt U S D. I tu widać na, to jest konto challenge'owe. Tylko zrobiłem print screena, żeby nie wchodzić na V P S a i sto osiemdziesiąt osiem U S D zarobiło. Zmiana ceny była zero przecinek pięćdziesiąt cztery procent. I D eksperta czterysta dziewięć, czyli to bot wykonał. I było widać, że faktycznie take profit został uderzony. Wejście pozycja o godzinie pierwszej trzydzieści w nocy. Nie, dwudziestej pierwszej trzydzieści, przepraszam. Tu widać sygnały, jakie generuje bot. Tutaj też były wejścia. Tutaj mamy dwa dolary, czyli było wejście i powrót do break, prawie break-evena, czyli gdzieś tutaj było zamknięcie pozycji. W kolejnych sygnałach widać, że bot nie wchodził, bo nie pasowało mu potwierdzenie na drugim wskaźniku. Ostatnio zauważyłem, że w nocy para, pary U S D J P Y bardzo ładnie trendują, czyli jak już zaczną trend spadkowy czy wzrostowy, to kontynuują do wczesnych godzin porannych. Potem zastępuje jakby równo, równowaga, range. W jednym miejscu krąży cena i czasem wbija w dół, albo idzie z powrotem do ceny, do zamknięcia, do, żeby wybić szczyty sesji azjatycz-, azjatyckiej. Zobaczymy, jak wyjdzie test tego robota na koncie challenge'owym pięć tysięcy.
Aktualne saldo chyba jest około stu osiemdziesięciu, także jeszcze kilka procent brakuje do zamknięcia konta z profitem zaliczenia pierwszej fazy. Także chciałem tylko pokazać, jakie można wymyślać sobie strategie, nie oparte o widzi mi się, że może tu już by wejść, tylko są spełnione konkretne przypadki opisane w bocie, przecięcie linii, zgodne, zgodne jest z Parabolic S A R, Supertrend, E M A idą w tym samym kierunku. Otwieramy pozycję. Także nie będę podawał szczegółów ustawień, bo to ci, którzy będą chcieli, umieli, to wymyśl, domyślą się, co tu jest poustawiane, a inni przeprowadzą podobne backtesty i napiszą podobnego sobota. Także jak ktoś umie pisać na podstawie takich analiz, to nic nie szkodzi. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję.